Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was, moi drodzy, w ostatnim odcinku podsumowującym to marcowe daily. Powiem wam, czy było warto, czy nie, także strzelcie szybko lajka pod tym filmem. Jeżeli jest jakaś osoba, która oglądała codziennie filmy właśnie na moim kanale, no to może to napisać w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, ponieważ w niektóre dni miałem pomysły, miałem chęci, no i myślę, że niektóre filmy naprawdę mi wyszły, nie? Były naprawdę bardzo fajne i bardzo ciekawe. Natomiast były też filmy, które wiadomo były tak robione na szybko, na siłę, no ale wiecie, no powiedziałem, że będę robił codziennie filmy przez cały marzec, no to je zrobiłem, tak? Wiadomo, że no czasami, kiedy naprawdę brakowało tego czasu, brakowało tych chęci, no i brakowało tych pomysłów, no to no zacząłem robić te shortsy, tak? Pod koniec tego marcowego daily, czyli właśnie te krótkie filmiki, które ostatnio są naprawdę mega popularne, no i YouTube je naprawdę mega, a to mega właśnie promuje, no bo chce właśnie rywalizować z tym TikTokiem. No i to jest też takie trochę smutne, no bo wiecie, no ja sobie wbijam do tego BS-a, przeglądam sobie tą listę znajomych, no i sobie nagrywam takiego shortsa, po czym on robi pół tysiąca wyświetleń, kiedy takie inne filmy, do których się właśnie bardziej przykładam, robią, słuchajcie, właśnie po 100 wyświetleń. I to pokazuje, że teraz nie trzeba być jakimś naprawdę mega dobrym twórcą, że można być totalnym gównem, można po prostu nagrać jakiegoś shortsa trwającego 20-30 sekund i można mieć z tego wyświetlenia, suby i no i później kasę i w ogóle to naprawdę to idzie w złym kierunku według mnie. To idzie naprawdę w złym kierunku, bo teraz no totalnie nie trzeba się starać, żeby stać się jakimś właśnie wielkim twórcą i tak dalej. Także to jest, moi drodzy, dla mnie ogromny minus i według mnie YouTube nie powinien w ogóle dodawać tych całych shortsów, no bo jednak no to jest takie trochę nie fair dla tych osób, które naprawdę poświęcają mnóstwo czasu, nagrywając na przykład takie inne, no innego typu filmy, no po prostu nie shortsy, tak? Takie zwykłe filmy, no bo na przykład no nie chcą robić takich krótkich filmów, bo nie widzą w tym za bardzo sensu, nie? Także no, tutaj już powoli się naprawdę zaczynam jąkać, bo tak mi się to wszystko miesza, no bo tak wiecie, też to nagrywam na szybko, żeby <laughs> też teraz już skończyć z tym, zrobić sobie przerwę, tak, a później znowu wracamy pewnie do streamów, no i też pewnie będę regularnie wrzucał filmy, tak co dwa, co trzy dni, także no mam nadzieję, że niektórym to się podobało, to marcowe daily. Ja z tego jednak jestem zadowolony, ponieważ jednak teraz już mam taki nawyk do tego, a przedtem tego nie miałem. Także co, dzięki wszystkim, co oglądali mnie przez ten cały marzec. Mam nadzieję, że dalej będziecie, bo ja tutaj kończyć nie zamierzam. Nie zamierzam kończyć ani z YouTube'em, ani z BS-em. Będę, moi drodzy, to ciągnął, ile można, ile będzie mi się chciało. Także dzięki. No i widzimy się w następnych filmach, live'ach. Siema.